Zobaczcie, teraz dodałem tutaj D S jeden, która jest buforowana, reszta efektów jest z true bypassem. Zobaczmy, jak zmienia się nasz sygnał. Jak widzicie, zmiany teraz są już pomijalne i uratowaliśmy nasze brzmienie. To, co ja bym sugerował, dodać jeszcze jeden bufor na końcu, więc zobaczmy teraz, co się stanie. Jak widzicie, przełączam teraz z tej pętli z efektami i bez i nasz sygnał jest git. Tak więc nie przesadzajcie z buforami, najlepiej użyć jeden gdzieś na początku, często za fuzami, bo bufory często też potrafią zmienić brzmienie fuza. Nie mówię, że to źle, możecie sobie przetestować przed i po, może akurat wam się będzie podobać. No i na końcu pedalboardu, szczególnie kiedy używacie długich kabli, które łączą pedalboard ze wzmacniaczem. Jeśli chcecie więcej tego typu wiedzy ze świata gitarowego, to zapraszam do subskrybowania tego kanału, na którym znajdziecie już wiele, wiele filmików tego typu. No i oczywiście zachęcam też do sprawdzenia moich efektów gitarowych, które buduję dla was ręcznie. Całą ofertę możecie sprawdzić na stronie polski efekciarz kropka p l.